Działania wojenne prowadzone są nie tylko w Ukrainie, ale także w polityce, handlu międzynarodowym, a także w internecie, z którego korzystamy na co dzień. W social mediach działają konta, które starają się destabilizować społeczeństwa uznane przez agresora jako wrogie. Tworzą one i propagują tzw. fake newsy, czyli nieprawdziwe informacje, których celem jest podzielenie społeczeństwa i wpływanie na poczucie bezpieczeństwa, jedności i stabilności gospodarki. Mogą przybierać one różną postać, ale najczęściej odnoszą się do emocji, powołują się na doniesienia bliskich i znajomych, pisane są najczęściej z nowych profili bez autentycznych zdjęć i powołują się na niszowe, podejrzane media i portale. Aby uchronić się przed dezinformacją, weryfikuj informacje, pogłębiaj swoją wiedzę, potwierdzaj informacje w kilku miejscach i bądź na bieżąco z profilami, które weryfikują fake newsy. Warto też czasem zadać sobie pytanie, komu może zależeć na tym, żeby ludzie uwierzyli w to, co właśnie czytam? Chroń się przed dezinformacją. Korzystaj z mediów odpowiedzialnie. Wejdź na internetica.pl/blog i dowiedz się więcej.